Witaj w GKS-ie Katowice. Podstawowe pytanie, co sprawiło, że wybrałaś ofertę naszego klubu i zdecydowałaś się na grę w Katowicach?
Dzień dobry, witam serdecznie. Myślę, że przyciągnęło mnie to, że tutaj jest to klub, który walczy o najwyższe cele. Gdzieś tam ta Liga Mistrzyń na pewno mnie skusiła. I też sam występ tutaj, że będę mogła czerpać duże korzyści na pewno piłkarskie, grając w drużynie Mistrzyń Polski.
Chciałem cię zapytać o taki mecz sprzed roku, bo GKS niewiele meczów przegrał w poprzednim sezonie, ale ty grałeś w takim spotkaniu przeciwko GKS-owi Katowice i to ty byłaś zwyciężczynią. Jak wspominasz to spotkanie?
Myślę, że był to bardzo ciężki mecz i po tym meczu wydaje mi się, że nikt by nie stawiał Katowic w roli faworyta w zeszłym sezonie. Na pewno dużo zdrowia oddałyśmy. No niestety rewanż nie był taki udany, ale cieszę się, że w pierwszej rundzie jako jedyny zespół byłyśmy w stanie i potrafiliśmy wygrać z drużyną GKS-u.
Chciałem cię zapytać o twoje atuty boiskowe, taką ulubioną pozycję na boisku. Co ty możesz dać GieKSie?
No myślę, że mogę dać bardzo dużo, bo gdzieś tam w AZS-ie występowałam na różnych pozycjach. Głównie to była obrona i atak, ale mam nadzieję, że będę tutaj występować gdzieś tam bardziej w przodzie, bo czuję się dobrze. Jestem szybka i gdzieś tam wydaje mi się, że mam ten nos do strzelania bramek.
Myślałaś już o meczu z Anderlechtem Bruksela?
Gdzieś tam przewinęło się u mnie taka wzmianka o tym meczu. Wydaje mi się, że to będzie bardzo ciężki mecz, ale mam nadzieję, że będziemy bardzo dobrze przygotowane i gdzieś tam pomścimy ten Anderlecht, no bo rok temu zeszły mistrz Polski był bardzo blisko wygrania z Anderlechtem i mam nadzieję, że to my teraz jednak wygramy i będziemy się cieszyć z przejścia do kolejnego meczu.